W programie z cyklu Rozmowa z ciekawym człowiekiem spotkamy się dzisiaj z naszym starym, dobrym znajomym kapitanem Zdzisławem Jackowskim. Dlaczego ponownie zaprosiliśmy kapitana do studio? Dowiecie się Państwo z rozmowy.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Szczególnie miło witam naszych gości, którzy nie po raz pierwszy są obecni w naszym studiu. Jeszcze raz przedstawię pani Jolanta Jaworska, komandor Jacht Klubu Wiking w Jeleniej Górze.
Dzień dobry.
Serdecznie witam. I pan Zdzisław Jackowski, jachtowy kapitan żeglugi wielkiej.
Dzień dobry.
Już mówiliśmy kilkakrotnie o wielkiej imprezie, między innymi Columbus 92 z okazji 500-lecia odkrycia Ameryki, ale może, żeby już tak zakończyć, to podsumowanie sezonu nawigacyjnego, które odbyło się nad naszym pięknym wybrzeżem. Został pan uhonorowany dyplomem. Jest to nagroda honorowa. Może na wstępie powie pan właśnie kilka słów o tym wydarzeniu.
Więc tak jak w poprzednich tutaj w audycjach podawaliśmy przebieg wyprawy na jachcie Panorama, który żeglarze jeleniogórscy odbyli w roku 92. Spotkała nas miła niespodzianka, że w roku bieżącym Głos Wybrzeża przyznał honorową nagrodę rejsu roku 92 właśnie za udział w tej imprezie mnie jako dowódcy SY Panoramy, no a tym samym również i żeglarzom wszystkim, którzy brali udział w tej imprezie. Impreza, znaczy spotkanie żeglarzy związane z wręczeniem nagród honorowych odbyło się 5 marca w Gdańsku, w Starym Ratuszu Gdańska. Było w bardzo przyjemnej oprawie. No i tutaj z dużym zadowoleniem odebrałem dyplom, który W jakiś sposób honoruje wszystkich żeglarzy i wysiłki nasze, które zostały zrobione w tym kierunku, żeby jednak te wyprawy się odbywały. Ale obecnie żeglarze jeleniogórscy żyją już przyszłością. Tamta sprawa się odbyła i teraz raczej jesteśmy zainteresowani tym, co będzie w roku 93.
Odbyła się, tak? Zapomniana?
Jest cały szereg planów, między innymi jest propozycja, żeby popłynąć dookoła Afryki na jachcie SY Ballada, no z tym, że koszt tej imprezy jest bardzo wysoki, no i prawdopodobnie obawiam się, że niestety nie będziemy mogli tego zrealizować.
Nie stać na to.
No, na wyprawę Columbus 92, to jest z okazji 500-lecia odkrycia Ameryki, to się zdarza raz na 500 lat i już prawdopodobnie nie dożyjemy, żeby wziąć udział w następnej tego typu imprezie, dlatego nawet koledzy zmobilizowali się finansowo w ten sposób, że posprzedawali niektórzy samochody, żeby wziąć tylko udział. No natomiast już tylko nasza jeleniogórska wyprawa dookoła Afryki, no bardzo przyjemna, ale finansowo będzie chyba niemożliwa do realizacji.
Niestety. Niemożliwa do realizacji.
No w każdym razie
No, to nie należy tak powiedzieć, że niemożliwa, bo zawsze są rzeczy wszystkie możliwe, <laughs> prawda? No. A typowym przykładem jest właśnie Columbus 92, gdzie jednak stało się to możliwe.
Też raczej było niemożliwe na początku, tak?
Tak.
A później stało się...
Tak, a jednak stało się możliwe.
Ja mam jedną prośbę, jedno wyjaśnienie i myślę, że wszyscy nasi widzowie chcieliby również coś na ten temat wiedzieć. Bowiem w górach, gdzie raczej powinno królować narciarstwo alpejskie, zawiązał się Okręgowy Związek Żeglarski. Działa coś takiego w Jeleniej Górze. Czy moglibyście Państwo coś na temat tego cudu powiedzieć tutaj w górach?
Więc może ja parę słów. A więc Jeleniogórski Okręgowy Związek Żeglarski już niedługo będzie sobie liczył 4 lata swojego istnienia. Zrzesza 13 klubów. W tych klubach jest zrzeszonych z kolei aż 1000 żeglarzy.
Znaczy mówimy tutaj o naszym regionie jeleniogórskim.
Mówimy tak o Jeleniogórskim Okręgowym Związku Żeglarskim. I będąc właśnie na tej uroczystości wręczania tych nagród, koledzy kapitanowie zapytali się mnie, no słuchaj, ale gdzie wy tam pływacie? <laughs> Na co ja muszę przyznać, byłam trochę zaszokowana takim stwierdzeniem, bo jednak w Jeleniogórskim no jest trochę tych akwenów wodnych, gdzie się ta nasza młodzież szkoli, no nie tylko młodzież, bo i powiedzmy żeglarzami początkującymi są i starsze osoby. Później natomiast jadą Żeglować trochę na Mazury, no a stamtąd już na morza, bo to jest powiedzmy ten kolejny etap, prawda, z Mazur, gdzie już jest większe doświadczenie żeglarskie, bezpośrednio już Bałtyk, czy powiedzmy Morze Śródziemne.
Ci, którzy chcieliby mieć kontakt z tym związkiem, natomiast teraz jeszcze nie mają takiej możliwości. Jest możliwość organizowania kursu, tak, żeglarskiego dla tych, którzy chcieliby ten piękny sport uprawiać. Jak to właśnie się przedstawia? Może coś na ten temat.
No więc najbliższy nasz program to jest od kwietnia rozpocząć kursy na stopnie żeglarskie. Dla tych, którzy nie posiadają żadnych stopni, nie mieli kontaktu z żeglarstwem, organizujemy kurs na stopień żeglarza jachtowego i ten kurs rozpocznie się już w miesiącu kwietniu. To część teoretyczna, a w momencie, kiedy będzie trochę cieplej i będzie można wyjść na wodę, część praktyczna na naszych akwenach województwa jeleniogórskiego, na Pilichowicach, Jeziorze Leśniańskim, Jeziorze Witka, wyrobiskach, żwirowniach koło Bolesławca. Dla tych żeglarzy, którzy posiadają stopień żeglarza jachtowego, organizowany będzie kurs na stopień sternika jachtowego, który daje nieograniczone uprawnienia prowadzenia wszystkich łodzi żaglowych po wodach śródlądowych. I ten kurs będzie się odbywał teoretyczny w Jeleniej Górze, praktyczny nad jeziorem Witka koło Zgorzelca. Dla ułatwienia będą różne formy kursu. Wyjazdy sobotnio-niedzielne, tak żeby nie trzeba było angażować własnego urlopu. Jeżeli będzie grupa chętnych, to będą stałe wyjazdy, znaczy kurs taki skoszarowany nad jeziorem Witka i nad jeziorami mazurskimi. Także w zależności od tego, jakie grupy i ilu będzie chętnych, różne formy będą organizowane tych szkoleń, żeby tylko ułatwić po prostu żeglarzom udział i zdobycie tego stopnia.
Ci wszyscy chętni, gdzie oni mogą się zgłaszać i zapisywać się na te kursy?
No więc bardzo serdecznie zapraszamy w każdy piątek w godzinach od 9 do 14 i od 17 do 18 w siedzibie Jeleniogórskiego Okręgowego Związku Żeglarskiego przy ulicy Wiejskiej 2A.
Dziękujemy serdecznie za tę informację. Ja myślę, mogę śmiało powiedzieć, że z Jeleniogórskim Okręgowym Związkiem Żeglarskim jeszcze niejednokrotnie będziemy mieli sposobność porozmawiać sobie. Ja serdecznie Państwu dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy uprzejmie.
Do widzenia.
Dziękuję.
Jamendo.com.